Szczęść Boże kochani, witajcie na kolejnym filmiku, na kolejnym vlogu na naszym kanale CIUPA T V. Dzisiaj rozważamy Słowo Boże. Zaraz przejdziemy na adorację i przejdziemy również do najważniejszego momentu naszych spotkań, czyli mszy świętej. Potem podzielimy się na grupki i właśnie w tych grupkach będziemy rozważać fragment o dobrym pasterzu. My zachęcamy Was do oglądania, subskrybowania, lajkowania i komentowania oraz wchodzenia na nasze wszystkie fanpage typu Facebooki, Instagramy, TikToki i jeszcze inne, bo jest naprawdę tego dużo. Także miłego oglądania.
Freedom from my chains and healing from my pain. Everything's been changed, 'cause Jesus called my name. Freedom from my chains and healing from my pain. Everything's been changed, 'cause Jesus called my name. Healing from my pain. Everything's been changed, 'cause Jesus called my name. Freedom from my chains and healing from my pain. Everything's been changed, 'cause Jesus called my name. Freedom from my chains and healing from my pain. Everything's been changed.
My już jesteśmy po mszy świętej oraz adoracji. Teraz podzielimy się na grupki, w których będziemy rozważać Słowo Boże. Tak jak mówiłem na wstępie, dzisiaj będzie to fragment o dobrym pasterzu. Zobaczcie, jak to wyglądało.
My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. My beloved is the most beautiful among thousands.
Dla mnie dobry pasterz jest po prostu Jezusem. I Jezus w, w każdym momencie mojego życia, zwłaszcza tym trudnym, tym, w którym wydawało mi się, że już jestem na dnie i że już niżej być nie mogę, przysyłał mi dobrych ludzi, którzy wyciągali mnie z różnych moich problemów. I tym jest właśnie dla mnie dobry pasterz.
Ja myślę, że dobry pasterz to osoba, która stawia na pierwszym miejscu dobro i miłość Do tej drugiej osoby, na której nam zależy. Jakby nie jest, nie jest osobą, która kieruje się jakimś tam interesem, nie jest kłamcą, jest szczery po prostu w swoim działaniu, w swoich intencjach, ale przede wszystkim dobro, dobro tej drugiej osoby. Zależy na zbawieniu tej drugiej osoby, jakby nie myśli tylko o swoich, o swoich celach i o swoim takim, nie jest po prostu egoistą, tylko myśli, myśli o tej drugiej osobie, jak jej pomóc, jak sprawić, że będzie szczęśliwa, odnajdzie Pana Boga. Także, także dobry pasterz to jest właśnie ta osoba, a wzorem dobrego pasterza to Chrystus, który oddał życie za swoje owce i zbiera wszystkie do jednej owczarni.
Pasterz jest ogólnie takim moim ojcem, takim moim rodzicem, takim prowadzącym, prowadzącym, prowadzącym właściwie w moje, moje życie tak naprawdę i gdyby nie on, to, to nie wiem, gdzie bym się znalazła, nie wiem, czy bym dała sobie radę ze swoją yy, niepełnosprawnością, nie? To, to, to mi towarzyszy, duszpasterz mi towarzyszy cały czas. Nie, nie, nie ze względu na wspólnotę, tylko ogólnie, nie? Że, że on, no ja go czuję cały czas, nie? E, tak bym, tak, tak bym to powiedziała, nie?
Dobry pasterz to według mnie osoba, która mnie prowadzi. Dobry pasterz jest zawsze przy mnie. Tak samo tutaj składnia z tego wynika dobry, czyli opiekujący się, mi- miłosierny. Pasterz to ktoś, kto, kto mnie prowadzi, przy kim mogę czuć się bezpiecznie, kto jest moją siłą. On jako pasterz troszczy się o swoje owce, czyli także o mnie. On wie, kim jestem, zna mnie doskonale, więc mogę na nim polegać. A z mojej strony jest to, żeby mu zaufać, żeby podążać jego drogą, żeby być przy nim jak najbliżej, żeby po prostu każdego dnia zdawać sobie sprawę, że mam kogoś tak wspaniałego jak pasterza, który cały czas mnie prowadzi, jest przy mnie i chce, żebym cały czas był blisko niego.
Dobry pasterz jest dla mnie przyjacielem, jest dla mnie oblubieńcem, z którym pragnę spędzać czas i za którym pragnę podążać.
W Dobry pasterz to jest dla mnie jedno z imion Pana Jezusa, tak po prostu, bo w Ewangelii znajduję wiele, wiele Jego imion. Jezus, Chrystus, Król, Pan, Nauczyciel, Przyjaciel i także właśnie dobry pasterz. Zresztą on się tak przedstawia. Ale za tym to jest cała, cała kwestia tego, jak ja sobie to wyobrażam i co dostrzegam w Jezusie dobrym pasterzu, czyli dostrzegam opiekuna, dostrzegam przewodnika, dostrzegam obrońcę. Trochę tak jak właśnie w takiej nomenklaturze góralsko-pasterskiej, czyli pasterz jest tym, który gromadzi przy sobie owce, on stwarza bezpieczeństwo, on je prowadzi w jakimś konkretnym kierunku, na pastwisko, on broni przed dzikimi zwierzętami. No i to wszystko znajduje swoje odzwierciedlenie w życiu duchowym, bo Jezus mnie karmi swoim ciałem, karmi swoją nauką. On mnie prowadzi, wierzę bardzo mocno, bo się przedstawia też jako droga prowadząca do Ojca, czyli że On mnie prowadzi w bardzo konkretnym kierunku do zbawienia, do Ojca. On mnie broni przed, przed pokusami, czy przed złym duchem, bo, bo, bo pokusy wierzę mocno, że mi pomaga jakoś odpowiednio przeżyć. Zresztą właśnie tego nas modli, uczy w modlitwie pańskiej. Nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, więc, więc to nie jest tak, że On bierze pokusy, tylko On po, pozwala pokusy przezwyciężyć. Broni mnie przed złym duchem, przed, broni mnie przed jakimiś pułapkami. To wszystko, to wszystko wiąże właśnie z tym imieniem dobrego pasterza. To jest dla mnie jedno z najpiękniejszych imion, którymi posługuje się Jezus, który, którym nazywa go Biblia. I dziękuję, że mogę się jakoś w tym odnaleźć. Życzę też wszystkim, żeby, żeby to samo działo się w ich życiu, żeby właśnie tym, w tym imieniu znaleźli to wszystko, o czym dzisiaj tu postarałem się troszeczkę powiedzieć.
No a dla mnie dobry pasterz to jest po prostu Bóg. Tak jak już większość z nas to powiedziała. Ja się oczywiście z tym zgadzam, bo dobry pasterz to jest taki tata, do którego zawsze możemy się zwrócić. Nieważne, co by się działo. To jest taki przyjaciel, który nie zostawi nas w opałach i zawsze jest przy nas. To jest ktoś taki, kto zawsze prowadzi nas ku dobru, ku niebu. Właśnie my, czy to w rodzinie, czy z przyjaciółmi, ze znajomymi, czy po prostu na ulicy, powinniśmy być zawsze takim dobrym pasterzem dla każdego, kto się pojawia w naszym życiu. Po prostu okazujmy drugiemu człowiekowi miłość.
I będzie pięknie. Tak jak pięknie było na naszym spotkaniu dzisiaj w czwartek, gdzie rozważaliśmy Słowo Boże. My jesteśmy już po. Tu obok trwa adoracja Najświętszego Sakramentu, akademicka, jak co czwartek. Ja natomiast dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu, byliście z nami. Jeszcze raz zachęcam do subskrybowania, komentowania i lajkowania oraz wchodzenia na nasze fanpage. I mogę Wam życzyć jedynie dobrego wieczoru, bądź popołudnia, bądź poranka, w zależności kiedy to oglądacie. I pamiętajcie, żeby robić to z Bogiem i dla Boga. Tyle. Trzymajcie się. Cześć.